Let, let me do my thing. Let me, let me do my thing. Yeah.
Witam w odcinku specjalnym. To będzie letnie Grand Prix rozgrywane prawdziwymi skoczkami na skoczni w Klingenthal. Lista zawodników znajduje się na ekranie. Zapraszam do oglądania. Po liście zawodników wyświetlą się informacje o skoczni. Również dodam, że wszystkie skoki będą bez gibbona. Zaczyna Kilian Peier, reprezentant Szwajcarii. Usiadł na belce, poprawił strzemiona, wstał i jedzie. Coraz szybciej, ręce odchylone do tyłu, już zbliża się do progu, pod nartami powoli kładzie się do przodu, zmniejszając opór powietrza, a przed lądowaniem powoli podnosi się, dotykając nartami zjazdu i zakręca swobodnie. sto trzydzieści sześć metrów i trzydzieści jeden centymetrów skoczył, a punktów dostał sto trzydzieści osiem przecinek trzy. Teraz Andreas Stjernen z Norwegii. Już wystartował, ładnie jedzie, wybije się z progu. Nawet dobrze się wybił z progu, leci, leci i ile to metrów będzie? sto trzydzieści jeden metrów i czterdzieści pięć centymetrów, punktów sto trzydzieści dziewięć przecinek jeden. Nawet niezłe noty. Teraz Timi Zajc, reprezentant Słowenii. Już, y, wystartował i jak się wybije z progu? Dobrze się wybił z progu, trochę słaby, słaba prędkość wiatru, no i też w okolicach sto trzydziestego piątego metra. Tak, sto trzydzieści pięć metrów i czterdzieści centymetrów. Punktów sto trzydzieści sześć i pół. Jeszcze lepsze noty niż poprzedniego zawodnika. Teraz czas na kolejnego zawodnika o nazwie Maciej Kot z Polski. Wystartował. Jedzie. Wybił się z progu nawet nieźle. Leci. No i to będzie chyba gdzieś ze sto trzydzieści pięć metrów. Równe sto trzydzieści pięć metrów. Noty trochę słabsze, ale i tak jest nieźle. Punktów sto trzydzieści pięć i pół. Teraz Richard Freitag z Niemiec. Już wystartował. Dobry wiatr pod narty. I wybił się dobrze. I leci ładnie. To będzie chyba najdalej ze wszystkich i chyba za H S przeskoczył. Tak, sto czterdzieści metrów i pięćdziesiąt siedem centymetrów. Punktów sto czterdzieści pięć przecinek dziewięć. Noty też dobre. Teraz Roman Koudelka, reprezentant Czech. Jedzie. Wybił się dobrze. Leci. I ile to będzie? Też w okolicach punktu H S. I to będzie sto czterdzieści metrów i trzydzieści trzy centymetry. sto czterdzieści cztery i pół punktów. Teraz Kamil Stoch, reprezentant Polski.
Trochę za wczesne wybicie z progu, ale ładnie leci, ładna sylwetka i lądowanie poprawne również, telemarkiem. sto trzydzieści sześć metrów i siedemdziesiąt trzy centymetry. Źle nie jest. Teraz Dmitrij Wasilew z Rosji. Już wystartował, jedzie, coraz szybciej jedzie. I wybił się z progu, leci. I to będzie chyba sto trzydzieści osiem metrów. Nie, sto trzydzieści sześć metrów i sześćdziesiąt dwa centymetry. Punktów sto trzydzieści dziewięć przecinek siedem. Noty też bardzo dobre. Teraz Stefan Hula z Polski. Ładnie jedzie i wybił się nawet dobrze. No ale trochę spadł. No i jest lądowanie telemarkiem. No nie ma tu noty dwudziestki, ale nieźle. sto trzydzieści siedem czterdzieści pięć i nota sto trzydzieści osiem przecinek sześć. Teraz Piotr Żyła z Polski. Silnie wieje pod narty. Szybko jedzie. Wybił się nawet dobrze z progu. Leci, leci. Silnie wieje pod narty. No i to chyba będzie też w okolicach H S-a. No trochę mniej. sto trzydzieści dziewięć metrów i osiemdziesiąt dwa centymetry. Punktów sto czterdzieści trzy przecinek sześć. Teraz Domen Prevc ze Słowenii. Wystartował już. Nawet niezły kolor stroju. Ładnie wieje pod narty. No i ruszył, leci. No i to będzie trochę krócej niż poprzedni zawodnik. sto trzydzieści siedem metrów i sześćdziesiąt centymetrów. Punktów sto trzydzieści dziewięć i pół. Noty same dziewiętnastki. Teraz Stefan Kraft z Austrii. Szybko jedzie już. I wyskakuje całą mocą z progu, leci ładnie. I jest telemark w okolicach H S. sto czterdzieści metrów i siedemdziesiąt cztery centymetry. Chyba najdalej ze wszystkich. Noty też niezłe. sto czterdzieści pięć przecinek cztery punktów. Teraz Gregor Schlierenzauer z Austrii. Już wystartował. Wybił się z progu trochę za wcześnie. No i wylądował telemarkiem. Bardzo ładny telemark. Są dwie dwudziestki. dziewiętnaście i pół, dziewiętnastka, sto trzydzieści sześć dwadzieścia osiem i noty sto trzydzieści osiem przecinek trzy. Teraz Lukasz Hlava, reprezentant Czech, ostatni zawodnik w tych zawodach. Jedzie i wybił się z progu nawet nieźle, chociaż trochę za wcześnie. I wylądował na dwie nogi. Ale i tak nie jest źle. Noty y, trochę słabe. sto trzydzieści siedem metrów dwadzieścia osiem centymetrów i punktów sto trzydzieści cztery przecinek sześć. To tyle na dziś. Żegnam się z Państwem. Wyniki znajdują się na ekranie. Do zobaczenia.